Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj Was zapraszam na haul z Temu. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania i oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału po więcej. A więc tak, robiłam zamówienie ostatnio na Temu i chciałam Wam pokazać te rzeczy. Już wszystko tutaj powyjmowałam z tych worków, żeby tutaj nie szeleścić. I tak, pierwsze dwie rzeczy, ale pokażę Wam tylko jedną, bo to są takie same, do łazienki. I one, Wam powiem, że nie są aż takie cienkie. Ja ostatnim razem zamówiłam je chyba pół roku temu, <clears throat> jak robiłam ostatni haul z Temu, tylko tamte były takie jaśniejsze, a te są takie szare, także wzięłam dwie takie, bo już po prostu pora wymienić. Wzięłam też takie kubki papierowe. Mam tutaj taki zestaw ściereczek z mikrofibry. Czekajcie, wyciągnę jedną i Wam pokażę. O, są to po prostu takie ściereczki mikrofibry i Wam powiem, że bardzo takie przyjemne są. I ja mam tutaj 10-pak. Także też te ściereczki wzięłam, bo już po prostu <clears throat> potrzebowałam. Wzięłam sobie taką myjkę też. Nie wiem, jakaś taka była. To wzięłam taką, bo już muszę też swoją wymienić. Kolejną rzeczą wzięłam taki pokrowiec na cytrynę. Po prostu. Dość spory, ale fajny. Jest on taki rozkręcany. Wzięłam też te parę rzeczy, dlatego też, że na Temu jest takie coś, że zrobili takie coś, że tam chyba minimalną kwotę trzeba jakąś przekroczyć. Chyba jest 10 albo 15 funtów, jakoś tak. Kolejną rzeczą, którą też wzięłam, jest to taki silikonowy stoper z takimi dziurkami i do tego silikonowe przystawki, jak możecie tutaj zobaczyć, że wkładacie tutaj te cztery dziury i to będzie się trzymać, żeby to się tak, wiecie, nie ruszało, nie ślizgało. Także spoko, przetestujemy to, żeby tam się nie zbierało do tego otworu w zlewie lub prysznicu. Zamówiłam też takie, jak to się nazywa, wykałaczki. Myślałam, że przyjdą w takim pudełeczku, ale dobra, niech będą, bo wam powiem, że już w ogóle nie mam, także przydadzą się. Zamówiłam sobie też takie rękawiczki, takie. Ja je często używam też po prostu używam je często w domu. Myślałam też, że przyjdą w takim kartonowym opakowaniu, bo było takie opakowanie.
na zdjęciu, ale przyszło po prostu w takim worku, no ale nic, trudno. Ja mam tutaj 50 sztuk, także spokojnie będą takie czarne. Jeszcze mam tutaj taką rękawicę do ciała, do mycia. Ja używam jej jako też, jak robię sobie na przykład peeling ciała, to jeszcze używam takiej rękawicy. Zamówiłam sobie też takie spinki do włosów, coś takiego większego. Jak mam tą, po prostu w innych takich neutralnych odcieniach. Myślałam, że przyjdą takie większe, ale przyszły takie małe. Powiem, że no tą małą nie zepnę całych włosów. Bardzo fajne kolory, ale przyszły one za małe i chyba je odeślę, bo ja wiem, że ich nie będę używać a będą po prostu stałe, także wezmę je, odeślę i tyle. Bardzo fajne, podobają mi się te kolory, tak jak Wam mówię, dlatego też zamówiłam je. Będę musiała je te odesłać. Zamówiłam trzy inne takie właśnie spinki do włosów. Klamry, bardziej klamry. Są to takie klamry. Bardzo mi się spodobały. Wyglądają one tak. I kupiłam trzy kolory, bo akurat były trzy w zestawie. Mamy tutaj taki kolor, taki i jeszcze taki. Także były one trzy razem w zestawie. Ja sobie też bardzo ładne, bardzo ładne kolory. Wzięłam też taki dwupak. Jedno już mam w użytku, bo ostatnio używałam. Wsadzacie to do pralki, tylko tutaj wsadzacie po prostu bieliznę, jeżeli chcecie na przykład właśnie biustonosze albo coś tam innego osobno prać, to wkładacie to w to. I to jest spoko, bo to jest na zamek, także podczas prania to się nie otworzy, bo ja już to testowałam i właśnie po wyciągnięciu prania nie otworzyło mi się to, także nic z tego nie wyleci. Spoko. Zamówiłam też taką saszetkę First Aid Kit, czyli taką saszetkę pierwszej pomocy, bo wam powiem, że nie wiem, jak do tego doszło, ale nawet plastrów nie miałam w domu ostatnio, jak potrzebowałam. I robiłam to zamówienie, wyskoczyło mi to i po prostu zamówiłam takie. I mam tutaj, wiecie, takie najpotrzebniejsze rzeczy, które są w środku. Jest tutaj ta taśma, mamy jedną maskę, ale to... Bandaż. Wiecie, po prostu takie podstawowe rzeczy, które powinny być w domu, bo ja nawet ich nie miałam. Mamy dwie gazy. Różne właśnie takie rozmiary plastrów.
Te alkoholowe takie chusteczki. Mamy nawet też pensetę, ale plastikową. Takie nożyczki. I jeszcze mamy tutaj bandaż. Taki. Także spoko. Po prostu wiecie, żeby było to wszystko w jednym miejscu. Tak jak mówię, na pewno w domu się przyda. I mam już ostatnie dwie rzeczy, które chcę Wam pokazać. Jest to, zamówiłam sobie kolejny pędzel do podkładu. Zamówiłam wcześniej też jeden. Mam też jeden taki większy, no ale sobie myślę, dobra, wezmę też ten. Chciałam taki właśnie płaski, ale nie taki wielki. Taki mniejszy mi się jakoś lepiej nakłada. I zamówiłam jakiś taki. Pokażę Wam zaraz, jak wygląda. Umyję go sobie i będę używać. Taki jest i taki jest płaski. Nie jest aż tak zbity, ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Myślę, że będzie spoko. Już dwie ostatnie rzeczy, których naprawdę jestem zadowolona, to są takie wieszaki i wam powiem, że nigdy w szafie nawet takich wieszaków nie miałam, a myślę, że przez te wieszaki to zaoszczędzę dużo miejsca, jeżeli chodzi o półki. Wiecie, coś sobie wykombinuję, nie wiem, na spodnie, czy na jakieś szaliki, chociaż ja szalików i tak nie mam dużo, ale wiecie, może w jakiś sposób to po prostu wykorzystam. Wzięłam takie dwa, bo był taki dwupak. Także myślę, że to jest dość praktyczne. Także to sobie wzięłam. A, jeszcze mam jedną rzecz. I wzięłam sobie też taki lint roller. I to jest, już Wam mówię, to jest, będzie na kabelku. Tu do usuwania, wiecie, jakichś tam takich nierówności z ubrań. Wiecie, jak się Wam mechacą, albo takie kulki się robią na ubraniach czy coś. No to jest do tego. Myślę, że fajna, spoko, nawet w podróż można to zabrać. Tu się zbiera tutaj ten materiał się tutaj zbiera i później sobie o tak to na dół robicie i usunąć łatwo. Także takie małe, praktyczne, myślę, że spoko. Pewnie to się wymienia, ale nie wiem, muszę zobaczyć w pudełku, czy też jest dodatkowe do wymiany, zobaczę. I tutaj macie też taką plastikową nakładkę i gotowe. I co Wam chciałam jeszcze pokazać, oprócz tego haulu z Temu, już tak na koniec mam dosłownie tylko kilka rzeczy, haul z TK Maxa. Mam tutaj te rzeczy, bo dzisiaj mi przyszły. Przyszły mi one w takim wielkim kartonie. Mamy tutaj taki dzbanek na herbatę lub na kawę. Bardzo mi się podoba tutaj to. Jest on szklany.
Z taką pokrywką. Naprawdę bardzo fajne. Myślę szczególnie teraz z, wiecie, na wieczór jakąś herbatę sobie robić i tak dalej. Nie będę robić co chwilę do jednego kubka, tylko po prostu sobie na przykład zrobię tutaj taką herbatę i będę sobie nalewać na kilka razy. Jest to z firmy, także naprawdę jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Kolejną rzeczą są to takie ściereczki kuchenne, takie świąteczne. Mamy tutaj różne takie, jak widzicie, są jakieś laski, pierniki. Bardzo fajne. Jest on z firmy i są te ściereczki z firmy KitchenAid i są tutaj dwie sztuki. I wam powiem, że naprawdę bardzo taki fajny materiał, dość gruby i są one też dość duże. Także rozdzielę i wam pokażę. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają takie świąteczne. Piękne są. Zamówiłam też dwie świece, dlatego że nie mam żadnych świec. Wam powiem, że został mi dosłownie jeden wosk, taki, który kupiłam jesienny. Ja wszystkie świece swoje powypalałam. Porównując do tego, co kiedyś miałam, to mam świece, ale wiecie, takie bardziej ozdobne, one nie pachną. A chciałam jakieś, żeby takie zapachowe. Więc wzięłam taką świąteczną. Jest ona firmy Sand plus Fog. Jest ona o zapachu Firewood and Silver Fir Natural Wax Blend. Piszę tu Joy to the World. Wygląda ona tak. Ma ona dwa knoty i pięknie pachnie. I kupiłam ją właśnie teraz na okres świąteczny, także po filmiku sobie ją postawię na stół i będzie ona tam. Mam taki tray na stole i dam ją tam, a po prostu ściągnę ten kominek, który mam. I zamówiłam też jeszcze jedną świeczkę, taką mniejszą, Made in England, o zapachu Tobacco i White Wood z takiej firmy. Mam nadzieję, że zobaczycie to, Pecksniff czy coś takiego. I ona ogólnie kosztowała 5 funtów, a ta świeczka, ta większa, kosztowała 9. Też bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. I mam też, wzięłam też dwa takie duże ręczniki szare. Tylko te ręczniki są bardzo takie właśnie jakby do kąpieli, bardzo takie duże. Ale dałam już je do prania, także tutaj ich nie mam. I są one też w takim właśnie kolorze jak ta mata. Więc tak, to by było na wszystko w tym haulu. Jakoś tak mi się zebrały te rzeczy i chciałam po prostu je pokazać.
I tak, i myślę, że dodam ten filmik jako pierwszy, bo mam tutaj te rzeczy z Shein, tylko wam powiem, że ostatnio przez cały tydzień nic nie nagrywałam. Ten filmik postaram się nagrać jakoś w tygodniu i zrobię go, bo muszę jeszcze te sukienki zobaczyć i tak dalej. A że teraz mi się zebrały te rzeczy, to po prostu złożyłam to wszystko w jedno i teraz też nagrałam ten filmik. Ja jestem bardzo zadowolona z tych rzeczy. Po prostu wiecie, te rzeczy z Temu to takie, no, rzeczy do domu po prostu przydatne. A z tego haulu z TK Maxx jestem naprawdę bardzo zadowolona. I podoba mi się też ten dzbanek i wam powiem, że dzisiaj go sobie umyję i zrobię sobie w tym herbatę i odpalę sobie wieczorem tą świeczkę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!